Cześć, witajcie serdecznie. Co tam nowego Unia wymyśliła? Czytam dzisiaj. Zakaz mleka i cukru w kawie. Unia Europejska wprowadziła nowe rozporządzenie, które wpłynie na wielu Europejczyków. Co mogli mądrego wymyślić? Nie do końca jest to zakaz używania mleka i cukru. Także Zakład Utrudniania Ludziom Życia wprowadzi ograniczenia i już nie będzie śmietanki w takich małych pojemniczkach, takich do raz tam do kawki, czy woreczków cukru, czy małych kosteczek masełka, dżemików i tym podobnych rzeczy. Dlaczego? Podobno zaśmiecają. Ja nie wiem, ale jak wyobrażacie sobie Państwo teraz hotel czy jakąś taką restaurację, w której podaje się klientowi śniadania, czy tam właśnie kawę i tak dalej. To co, będzie jedna wielka taka, nie wiem, puszka z dżemem i każdy będzie sobie tam łyżeczką oblizywał, czy, czy jak oni to sobie wyobrażają? Ja nie wiem. Cukier z cukierniczki sypać, tak? No w P R L-u też tak było, no były takie cukiernice na stołach i tam się sypało, tak? Czy to dobre? Nie mam pojęcia. A jak nie będzie małych szamponików w hotelach, to co, będą duże jakieś takie? A jak do samolotu zabrać duży szampon, jak wolno tylko mały? Ja nie wiem, czy oni po prostu najpierw robią, potem myślą, czy w ogóle nie myślą. Przecież ciągłe utrudnianie ludziom życia to nic dobrego. Jak, jak, jak mamy kochać tą Unię, jak ona ciągle nam robi pod górę? Ostatnie największe dokonanie Unii Europejskiej to przymocowanie nam e, nakrętek do, do napojów. Przecież jak tak dalej pójdzie, to niedługo e, będziemy jeść z jednej miski, jedną łyżką drewnianą najlepiej, tak jak to e, dawniej bywało. W szpitalach już nie będzie plastikowych, jednorazowych strzykawek, tylko będą takie szklane, jak dawniej też były, z tłokami takimi metalowymi, z uszczelką gumową, to się będzie wyparzało, odkażało, no bo przecież zaśmiecamy środowisko. Może zamiast wszystkich plastrów, lepców, to będą po prostu, nie wiem, liście babki lancetowatej przykładane i owijane jakimś lnianym sznurkiem. Ja nie wiem, do czego to dąży.